Czy rynek przestraszy się inflacji? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Dzień dobry Zbyszku, witam Państwa.
Inflacja w Stanach Zjednoczonych pięć przecinek cztery procent, a przewidywania analityków były takie, że wyniesie mniej, bo cztery przecinek dziewięć procent. No i znamy też inflację konsumencką, a ta wynosi aż cztery i pół procent. Jaka jest reakcja rynków?
No, reakcja rynku jest bardzo niewielka, to wynika z postawy Fedu, który no, jakby ignoruje wszelkie symptomy przegrzania, czyli jakby takiej niestabilności amerykańskiej gospodarki, włącznie z inflacją, czy przede wszystkim z inflacją na czele, bo, no bo jakby mamy inflację, która jest najwyższa od kilkunastu lat, patrząc na wskaźnik ogółem, i brakuje bardzo niewiele do tego szczytu z dwa tysiące ósmego. On wtedy był wywołany ogromnymi wzrostami cen paliw, przypomnę, ropa prawie po sto pięćdziesiąt dolarów, dzisiaj jest po siedemdziesiąt kilka, także jest o połowę tańsza, a i tak ta inflacja jest podobna. Natomiast jeśli patrzymy na inflację bazową, czyli tą inflację bez cen paliw i energii yy, i żywności, yy, ona jest najwyższa od trzydziestu lat, więc yy, sytuacja jest naprawdę yy, poważna o tyle, że no widać, że to nie jest gospodarka w kryzysie. Jakby polityka pieniężna jest dostosowana do największego kryzysu, bo ona się nie zmieniła od apogeum pandemii, a gospodarka no, wykazuje wszelkie objawy niestabilności. I teraz Fed, czy w ogóle inne banki centralne, ale Fed przede wszystkim, bo tam dzięki temu ogromnej, ogromnej stymulacji właśnie mamy taką, taką rekordową niestabilność i no Fed zapędził się trochę w kozi róg tak zwany, gdzie po prostu głupio im teraz zmienić narrację. Wiedzą, że stali się niewolnikami swojej polityki. Jeśli zmienią narrację, boją się, że storpedują rynki, które wywindowali do kosmicznych poziomów i załamią w ten sposób gospodarkę. Więc, więc ciągną, ten, ciągną tą swoją mantrę o przejściowości wszelkich niestabilności dalej, ryzykując, że koniec końców no, skończy się to jakimś dużym problemem. Dlatego ta reakcja była nieduża. Może na walutach jest największa, tak? Jakby tutaj widzimy, dolar się umacnia, ale ogólnie na rynkach reakcja jest nieduża. Jakby inwestorzy stali się w zasadzie odporni na wszystko, bo wychodzą z założenia, skoro Fed ignoruje wszelkie symptomy um, ostrzegawcze, to po co my mamy się martwić? Tak, uczestniczmy w tej imprezie tak długo, jak się da.
Czyli kursy akcji rosną, to wszystko trochę się dzieje na zasadzie hulaj dusza, piekła nie ma, skoro tak Fed się zachowuje, prawda?
Dokładnie tak. To wygląda, to wygląda trochę tak, jakby No, rodzic otworzył dzieciom wszystkie szafki ze słodyczami i powiedział, i sami jakby na ich oczach jeszcze te słodycze konsumował w ogromnych ilościach. No, jak wiemy, nie byłoby to im na zdrowie na dłuższą metę, prawda? I jakby bank centralny powinien być takim głosem rozsądku na rynku. Rynek zawsze jest chciwy, rynek zawsze jest krótkowzroczny, więc nie należy się od rynków spodziewać tego, że będą patrzeć jakoś bardzo zachowawczo czy długoterminowo. Jeśli Fed daje taki przykład, to dlaczego rynki mają no jakby nie iść za nim, skoro no jest dobrze, tak? Jest hossa, rosną zyski, po co się przejmować tym, co będzie za jakiś czas?
Czyli nie ma takiego poziomu inflacji, który by przestraszył inwestorów?
No w tym momencie nie ma, bo, bo ta inflacja już jest dużo, dużo powyżej celu. Cel, przypomnę, to jest dwa procent, mamy pięć przecinek cztery, więc no, kwestia jest oczywiście tego, jak szybko ta inflacja wróci do tego celu, tak jakby czy ona w ogóle będzie wracać, czy nie. Ona wiadomo, że będzie spadać w kolejnych miesiącach, bo te efekty, takie jak wzrost cen samochodów używanych, czy wzrost cen paliw rok do roku, one no, nie mogą się utrzymać w nieskończoność, więc ta inflacja spadnie. Natomiast pytanie, jak szybko spadnie. Ale też ja chciałbym zwrócić tu uwagę na no, taki efekt społeczny wysokiej inflacji, o którym zaczęło się mówić nawet w Polsce ostatnio. Niestety od złej strony, inflacja ma charakter redystrybucyjny. Co, co to znaczy? To znaczy, że jedni na niej korzystają, inni na niej tracą. Jeśli jest niska inflacja, to ta redystrybucja jest niewielka. Jeśli jest wysoka inflacja, to ona już zaczyna być duża. Jak ona wygląda? No wygląda tak, że to nie jest tak, że każdego z nas ta inflacja dotyka w ten sam sposób, tak? Jedni, jedni kupują więcej żywności, bo mają niskie dochody i po prostu na wiele więcej im nie starcza, więc żywność, paliwo, energia, jakieś podstawowe ubrania. Inni kupują do, na przykład dobra luksusowe i nie boli ich to, że drożeją paliwa, bo oni i tak wydają, nie wiem, dwa procent swoich dochodów na te paliwa, tak? Więc, więc o tym trzeba pamiętać, że inflacja ma bardzo silny efekt redystrybucyjny. Jeśli mamy prowadzoną politykę wszędzie na świecie, niemalże w tej chwili, taką, że, że jednocześnie pozwalamy tej inflacji rosnąć, uderzamy w dużą część społeczeństwa, w ogromną, ogromną większość społeczeństwa poprzez wzrost kosztów życia, a jednocześnie premiujemy najbogatszych, bo taka polityka po prostu powoduje bańkę spekulacyjną cen aktywów, akcji, nieruchomości, no wszystkiego, co, czego dużo mają najbogatsi, no to prowadzimy ogromną redystrybucję, dużo większą niż prowadzilibyśmy, nie wiem, poprzez politykę podatków czy jakichś danin socjalnych, więc nie danin socjalnych, tylko, tylko zasiłków socjalnych, więc, więc to jest bardzo istotna kwestia, która no, mnie martwi, tak, bo jakby nie od tego jest polityka pieniężna i jest to takie ukryte przed społeczeństwem, wiele osób tego nie rozumie, no i jakby chyba to najlepiej tłumaczy, dlaczego taka, a nie inna polityka przez tych ludzi jest prowadzona.
Czyli kiedy najwcześniej Fed może zmienić stopy procentowe, a idąc jego śladem, na przykład Narodowy Bank Polski, który też utrzymuje taką retorykę, no nic się złego nie dzieje, taka inflacja jest, ale nie ma się czym przejmować i postępujemy jak amerykański bank centralny.
No, no, jakby N B P wiadomo, że patrzy nie tylko na Fed, też na E B C, który prowadzi podobną politykę, więc jakby efekt jest, jest, jest taki sam. Mówi się o tym, że um, najwcześniej te podwyżki stóp procentowych w U S A mogłyby mieć miejsce pod koniec przyszłego roku, więc to są cały czas bardzo odległe terminy. Oczywiście ta sytuacja będzie ewoluować, będziemy patrzeć na to, jak się będzie zachowywać gospodarka, ale już mamy teraz takie podejście rynku. To jest kolejny, kolejny aspekt świadczący o tym, że dzieje się źle, że dzieje się nie tak, jak być powinno, kiedy to rynki cieszą się z tego, że szaleje wariant Delta. Tak? Bo jakby myślenie jest takie, że no okej, to będzie wariant Delta, będzie więcej restrykcji, więc banki centralne będą mogły pompować te bańki dalej, bo będą mieć wytłumaczenie. No musimy pomagać, tak? Pomagać wiadomo komu, ale no, narracja jest, narracja zostanie utrzymana.
O tym, dlaczego wysoka inflacja jest bardzo niebezpieczna, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo.